Nazywam się Michał Ślubowski, a wysłuchacie podcastu Historia Gdańska dla każdego. Odcinek dziesiąty. Pierwsi namiestnicy Gdańska. Sobiesław, protoplasta dynastii. To już dziesiąty odcinek podcastu. Dziękuję Wam, że go słuchacie i mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli macie jakieś sugestie albo po prostu chcecie napisać, co myślicie, zapraszam do kontaktu mailowego. Nieustannie zachęcam również do oceniania podcastu w aplikacjach i subskrypcji na YouTubie. Jest rok tysiąc sto trzydziesty ósmy. Umiera książę Bolesław trzeci Krzywousty, który przeżył pięćdziesiąt dwa lata. Według Długosza władca został pochowany w płockiej katedrze. Kronikarz odmalował również portret Bolesława, mężczyzny zawsze poszukującego wojen, chciwego zaszczytów, rozgłosu i sławy. Zarówno wojnę, jak i sławę znalazł na Pomorzu Wschodnim, które podbił i włączył w granice swojego państwa. Krzywousty chciał zapobiec walkom pomiędzy swoimi synami. Aby to osiągnąć, przygotował dokument, który miał uregulować kwestię sukcesji. Do historii ten akt przeszedł jako testament Krzywoustego, a jego założenie było proste. Każdy z synów otrzyma wydzielone terytorium, zaś władzę zwierzchnią będzie dzierżył princeps. Ten zaszczyt miał automatycznie spadać na najstarszego męskiego przedstawiciela dynastii. Testament nie był jednak fundamentem zgody, a iskrą, która spowodowała wybuch wojen o władzę i podziałów feudalnych, które osłabiły państwo. Rozbicie dzielnicowe bezpośrednio dotyczyło Gdańska. Każdy książę zwierzchni, oprócz własnej dziedziny, panował również nad dzielnicą senioralną, do której należał między innymi stołeczny Kraków oraz Pomorze Wschodnie. Dzielnica tworzyła długi pas ziemi, ciągnący się od Bałtyku aż do łańcuchów górskich na południu księstwa. Pomorze Wschodnie zostało podzielone na okręgi grodowe. Gdańskowi podlegała północna część tej krainy po rzekę Łebę. Książęcy namiestnicy rezydujący w Gdańsku mieli rozszerzone uprawnienia, a sam okręg grodowy był dużo większy niż inne. Większe kompetencje namiestników dotyczyły przede wszystkim spraw wojskowych, ponieważ Gdańsk nie dość, że znajdował się na pograniczu pomiędzy Pomorzem Zachodnim a ziemiami Prusów, to jeszcze jego port był ważnym punktem na mapie szlaków handlowych przebiegających przez Polskę. Innym ważnym czynnikiem była geografia. Gdańsk po prostu znajdował się bardzo daleko od stołecznego Krakowa, więc większa władza namiestników miała dać im możliwość szybkiego reagowania na potencjalne kryzysy.
Zanim przejdziemy do pierwszych namiestników, musimy nieco wyprzedzić wypadki. Wincenty Kadłubek, autor pisanej na przełomie dwunastego i trzynastego wieku Kroniki Polskiej, w swoim dziele opisał wydarzenia na Pomorzu Wschodnim. Cytuję: Sambora, siostrzeńca tego Żyry, osadził w Marchii Gdańskiej. Owa marchia od dawna była przedmiotem dyskusji historyków. W Imperium Karolingów i później w Cesarstwie marchie były specyficznymi organizmami zakładanymi na terenach pogranicznych, a głównym obowiązkiem przełożonych marchii była ochrona granic. Później ta funkcja przekształciła się w tytuły margrabiów i markizów. Sęk w tym, że marchie w średniowiecznej Polsce nie funkcjonowały. Część badaczy doszukiwała się więc w terminie marchii oznak niezależności Pomorza Gdańskiego. Kadłubek wspomina również o marchii głogowskiej. Inni historycy proponują inne rozwiązanie tej zagadki. Według nich Kadłubek posługiwał się słownictwem występującym u zachodnich sąsiadów w ramach analogii, nie zaś dosłownie. Idąc tym tropem, Marchia Gdańska oznacza teren, na którym książęcy namiestnik miał poszerzone kompetencje. Dodatkowo jedyna wzmianka o gdańskiej marchii pojawia się właśnie tylko u Kadłubka. Sami namiestnicy określali w dokumentach swoje stanowisko łacińskim terminem princeps. Osobiście dla mnie takie wyjaśnienie jest w pełni przekonywujące. Wróćmy do pierwszych dekad po podboju Krzywoustego. O pierwszych namiestnikach nie mamy żadnych informacji. Nie wiemy, skąd pochodzili, czym się zasłużyli i jak się nazywali. Pierwszym, który spróbował wynurzyć się z mroków dwunastego wieku, był Sobiesław, rzekomy protoplasta dynastii namiestników i książąt wschodniopomorskich. Zajrzyjmy do jedynych średniowiecznych źródeł, które wspominają Sobiesława. Wszystkie powstały w klasztorze oliwskim. W czternastowiecznej kronice opata Stanisława znajduje się następująca wzmianka. Cytuję. Chcę zatem, aby było wiadomym, że uważa się, iż pierwszym fundatorem klasztoru oliwskiego był Sobiesław, którego ludzka pamięć nie zdoła wystarczająco dobrze zachować. Pozostawił on po sobie dwóch synów, Mściwoja i Sambora. Według historyków w innym źródle, w tablicy fundatorów i dobrodziejów, przetrwała zaginiona kronika opata Rudigera. Cytuję. Niech zatem wiedzą wszyscy synowie tego domu, że sławny władca książę pomorski Sobiesław Starszy, pierwszy fundator klasztoru w Oliwie, nastał w roku pańskim tysiąc sto siedemdziesiątym. On, przeżywszy niewiele lat, zmarł w szczęśliwej starości i został pochowany w tej oliwie, którą ufundował. O tym władcy nic się w kronikach nie zachowało. Przekazuje się jednak, że jako pierwszy wśród książąt pomorskich przyjął wiarę katolicką.
Kluczem do postaci Sobiesława są słowa opata Stanisława. Ludzka pamięć nie zdołała go wystarczająco dobrze zachować. Przede wszystkim dzisiaj wiemy, że to nie Sobiesław ufundował klasztor w Oliwie, ale jego syn, Sambor. Wątpliwe jest również przyjęcie przez namiestnika chrztu. Jako wysoki urzędnik chrześcijańskiego księcia raczej nie mógł być wcześniej poganinem. Jednak Sobiesław mógł zainicjować proces ściągnięcia na Pomorze Wschodnie cystersów, być może zasłużył się również dla misji chrystianizacyjnej. Chociaż brak na to potwierdzenia w źródłach, w literaturze można niekiedy spotkać się z przydomkiem Sobiesława. Miał on brzmieć krzewiciel, a używał go chociażby Lech Bądkowski. Ta tradycja była żywa i w dawnym Gdańsku, bowiem chociażby szesnastowieczny historyk i sekretarz Rady Miasta Kaspar Schutz powtarza informację, że Sobiesław był pierwszym chrześcijaninem w swoim rodzie. Wykład o historii Prus Schutza cieszył się niesłabnącą popularnością i autorytetem aż do osiemnastego wieku. Tak naprawdę nie wiemy nawet, czy Sobiesław naprawdę istniał, czy jest postacią legendarną. Jeżeli istniał, to czy na pewno był namiestnikiem, a może jedynie ojcem Sambora, który jako pierwszy przedstawiciel tego rodu piastował ten urząd. W dawniejszej literaturze, zarówno polskiej, jak i niemieckojęzycznej, dynastię Sobiesławiców nazywa się Samborydami. Pytań i zagadek jest więcej. Nie wiemy, jakie było pochodzenie Sobiesława oraz jego potomków. Jako że źródła na ten temat milczą, powstało wiele hipotez i domysłów, i to jeszcze w samym średniowieczu. Doszukiwano się w przodkach Sobiesławiców dawnych książąt, władających Pomorzem Wschodnim przed podbojem Krzywoustego. Inni jeszcze twierdzili, że byli oni spokrewnieni z dynastią zachodniopomorską. Część badaczy całkowicie odrzuciła książęcy rodowód Sobiesławiców, twierdząc jednocześnie, że był to lokalny ród możnowładczy, który z czasem zdobywał coraz większą władzę. Jeszcze inni historycy stoją na stanowisku, że Sobiesławice byli potomkami urzędników, którzy do Gdańska przybyli na życzenie polskiego księcia z południa kraju i którzy otrzymali na północy liczne nadania ziemskie. Za tą ostatnią hipotezą opowiada się gdański historyk Błażej Śliwiński, który zwraca uwagę na związki Sobiesławiców z rodem Lisów. W obu rodach występują imiona Świętopełk, Warcisław i Mściwoj. W czasach, w których książę wyznaczał namiestników, ród Lisów stał blisko polskiego tronu. Być może to właśnie przedstawiciela tego rodu wysłano na północ, a on później dał początek dynastii wschodniopomorskiej.
Poniekąd wersję tę potwierdzają krzyżaccy dziejopisowie, którzy w czternastym wieku, pisząc o pochodzeniu Świętopełka, przypisują mu pochodzenie od rycerza z ziemi sieradzkiej. Dla naszej opowieści możemy przyjąć, że Sobiesław był postacią historyczną i piastował urząd namiestnika w Gdańsku w połowie dwunastego wieku. Jego żoną była nieznana z imienia kobieta z rodu Powałów. Fundamentem tej informacji jest wzmianka w kronice Kadłubka, o której już wspominałem. Skoro Sambor miał być siostrzeńcem Żyry, siostra tego potężnego wojewody mazowieckiego musiała być żoną Sobiesława. W tradycji klasztoru oliwskiego śmierć Sobiesława datuje się na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc sto siedemdziesiątego ósmego roku, jednak brak na to jakichkolwiek dowodów z epoki. Nie wiemy również, gdzie został pochowany. Mimo wszystko powoli wychodzimy z mroków dziejowych, a naszą wędrówkę będzie oświetlała coraz większa liczba źródeł pisanych. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w piśmie Gryf jeden z autorów utyskiwał, że sześćset lat z góry minęło już od chwili, jak zgasł ostatni po mieczu z dynastii Samborydów. To stosunkowo jeszcze niewielka przestrzeń czasu, a mimo to zatarła się już niemal zupełnie pamięć u ludu naszego o dawniejszych panach tej dzielnicy. Dzisiaj Sobiesławice są organiczną częścią kaszubskości i bohaterami wielu legend. To właśnie takimi opowieściami wypełniono białe plamy w życiorysie Sobiesława. Najsłynniejszą legendę o Sobiesławie możemy znaleźć zarówno w dawnych polskojęzycznych, jak i niemieckojęzycznych podaniach. Sobiesław miał wybrać się na polowanie w gęstych lasach, przez które przepływał potok Oliwski. W pewnym momencie namiestnik, ogarnięty zapałem, pognał za jeleniem, zostawiając w tyle swoją drużynę. Wtem z zarośli wyskoczył wielki odyniec, a spłoszony wierzchowiec zrzucił swojego jeźdźca. Sobiesław runął na ziemię i zranił się mocno własnym oszczepem, przez co nie mógł o własnych siłach wydostać się z tarapatów. Nigdzie nie było widać jego towarzyszy. Po jakimś czasie na rannego Sobiesława trafił zdziwiony pustelnik, który mieszkał w pobliskim eremie. Pomógł Sobiesławowi dojść do siebie i sporządził dla niego specjalny napój z leśnych jagód, pod wpływem którego możny zapadł w głęboki sen. Przyśnił mu się anioł trzymający w dłoniach oliwną gałązkę. Porażony tym widokiem Sobiesław padł na kolana, zaś niebiański wysłannik nakazał mu odrzucić wiarę przodków i przyjąć wiarę w Jezusa Chrystusa. Po przebudzeniu Sobiesław poprosił pustelnika, aby ten opowiedział mu o swojej wierze. Po powrocie do zdrowia przyjął chrzest, a w miejscu spotkania tajemniczego mnicha postanowił wznieść klasztor cystersów.
Jeżeli macie jakieś pytania bądź uwagi, piszcie do mnie na adres mailowy. Wszystkie informacje dotyczące podcastu, transkrypcje odcinków, kontakt oraz materiały ikonograficzne znajdziecie na stronie gedanarium kropka p l w zakładce Historia Gdańska dla każdego.